Czym jest spowodowany fenomen chińskich samochodów i dlaczego? Zacznijmy od nowoczesności. Chińskie samochody posiadają bardzo dużo nowych technologii i różnych ciekawych i zarazem przydatnych udogodnień. Na pewno plusem co do kupienia takiego chińskiego samochodu jest niska cena, która w porównaniu z innymi samochodami z innych krajów, np. Niemcy albo USA, jest bardzo niska, jest bardzo, ale to bardzo konkurencyjna. Kolejną rzeczą oczywiście jest coraz lepsza jakość samochodów. Już coraz bardziej mijają, albo już minęły czasy chińskiej słabej jakości. Teraz samochody są w bardzo dobrej jakości i naprawdę są porównywalne do innych samochodów z innych krajów.
I nie ma cię, ale jest bad girl jak Riri.
No i oczywiście dostępność.
Szybka jak Rari, robi co mówię jak Siri.
Coraz więcej dealerów oferuje chińskie samochody właśnie w swojej ofercie.
Wąska w talii, ciało jak butelka coli. A ja kupuję działkę, jakbyśmy grali w Monopoly.
Na pewno to jest plusem, ponieważ jest więcej miejsc, gdzie można kupić właśnie taki chiński samochód.
Piję kawkę, ona whisky sour. Na niebie golden hour, zawijam ją jak maki w nori.
Dziękuję.
Jej ciemne